Cześć, z tej strony Ola i witam Was na moim kanale. Dzisiaj w końcu pierwszy filmik w nowym mieszkaniu już z regałem za mną. Już moim tłem są książki, to będzie raczej takie stałe tło moich filmików. Zastanawiam się jeszcze troszeczkę nad zmianą ustawienia tych książek, a te regały lekko inaczej będą stały, bo widzicie tutaj za mną przerwę między nimi. Jej nie będzie, bo te regały będą przesunięte w tę stronę, tylko na razie jeszcze nie mamy tutaj przyklejonej listwy. Także mega się cieszę, że w końcu mam regały, widzę swoje wszystkie książki i kiedy skończę czytać jedną i wybieram kolejną, to po prostu patrzę na te półki i szukam sobie książki, po jaką chcę sięgnąć, a nie po tych wszystkich kartonach szukać książki i akurat tą, którą chciałabym przeczytać, zawsze znajdowałam w tym ostatnim kartonie. Teraz już nie mam z tym problemu. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć Wam o książce, która bardzo pozytywnie mnie zaskoczyła, czyli o Frankensteinie autorstwa Mary Shelley. Tą książkę czytałam w ramach okładkowego maratonu czytelniczego Panny Sasny. Najpierw może pokrótce opowiem Wam, o czym jest Frankenstein, chociaż myślę, że większość z Was wie, chociaż ja niby wiedziałam, a trochę rzeczy mnie tutaj zaskoczyło i ta historia wyglądała troszeczkę inaczej. Na samym początku tej historii poznajemy Roberta Waltona, który wybrał się w podróż statkiem w kierunku arktycznych lodów. Podczas tej podróży spotyka człowieka płynącego na krze, który jest u kresu swoich wytrzymałości i bierze tego rozbitka na swój statek. Tym rozbitkiem okazuje się być Wiktor Frankenstein. Po pewnym czasie postanawia opowiedzieć dla Roberta swoją niezwykle smutną historię życia. I właśnie znaczna część tej książki to jest opowieść Wiktora o swojej rodzinie, o jego pragnieniu wiedzy, o jego zwiedzaniu świata i o jego makabrycznym <laughs> eksperymencie. Myślałam, że tą opowieść znam naprawdę bardzo dobrze i nic mnie tutaj nie zaskoczy, a okazało się, że było tutaj wiele zaskoczeń. Było parę rzeczy, które Były zupełnie inaczej przedstawione, aniżeli ja zapamiętałam z tych przedstawień w teatrach czy z adaptacji filmowych, bo na przykład tutaj nie był potrzebny piorun, żeby stworzyć potwora. Tutaj naukowiec Wiktor Frankenstein nie musiał kraść odpowiedniego mózgu, który chciał umieścić w ciele potwora. Nie było tutaj tej pomyłki, że ukradł mózg jakiegoś złoczyńcy, bo właśnie też z taką wersją kiedyś się spotkałam. I tak się zastanawiam, czy wy też znacie taką troszkę inną historię Frankensteina, czy właśnie ta książkowa jest wam dobrze znana, czy może czytaliście Frankensteina i też was coś zaskoczyło, bo jestem ciekawa, czy tylko ja miałam takie wrażenie. Kiedy zaczynałam czytać tą książkę, troszkę się obawiałam tego, czy będzie mi się w ogóle podobała, czy mi podejdzie, ponieważ ta książka powstała w 1817 roku i bałam się, że ten język tutaj będzie bardzo taki archaiczny, a książki, które są właśnie takim językiem bardzo takim starodawnym napisane, ciężko jest mi czasem zrozumieć. Kiedy mamy wypowiedzi bohaterów, czasami trudno jest mi w ogóle zrozumieć, o co chodzi. Wszystko jest dla mnie troszeczkę takie zawiłe, co przeszkadza mi po prostu w docenieniu danej książki i w pełnym jej takim zrozumieniu. Tutaj na szczęście tak nie było. Oczywiście pojawiało się tutaj takie starsze, powiedzmy, słownictwo, ale było ono przystępne, więc dzięki temu trochę tak się przełamałam, żeby jednak te klasyki czytać, że to wcale nie jest aż takie straszne, bo w sumie to był taki główny powód, tego, że tak od tych klasyków raczej stroniłam. No i zaskoczyła mnie jeszcze jedna rzecz w tej książce, bo sięgając po nią byłam pewna, że ja przeczytam horror, że ta opowieść jest przerażająca, a powiem Wam szczerze, że ja bym powiedziała raczej, że jest to opowieść psychologiczna, więc jeśli kiedyś baliście się przeczytać Frankensteina, bo myślicie, że jest to naprawdę straszny horror, to nie, nie jest to tak, nie jest to horror, śmiało możecie po tą książkę sięgać. Frankenstein jest książką, która też porusza bardzo dużo tematów, bardzo takich aktualnych tematów i problemów.
W ogóle tutaj można znaleźć tyle metafor, tyle nawiązań do wielu rzeczy i myślę, że każda osoba, która Frankensteina przeczytała, to ma inne odczucia, inne przemyślenia, inne rzeczy w tej książce zobaczy, bo naprawdę można nawiązywać do wielu, wielu rzeczy. Ja na przykład zobaczyłam tutaj to, że człowiek chce stworzyć coś dobrego, chce stworzyć coś, co pomoże innym ludziom, chce zrobić coś też może po prostu dla nauki, a nie zawsze wychodzi z tego coś dobrego, albo początkowo jest to coś dobrego, a później inni ludzie wykorzystują to w złych celach. I tak właśnie tutaj Wiktor Frankenstein chciał się zabawić w Boga i być stwórcą, stworzyć istotę, która niestety okazała się potworem. Kolejną rzeczą w tej książce jest to, że Wiktor stworzył potwora, ale nie chciał za niego brać odpowiedzialności i istota ta błąkała się po świecie, szukając akceptacji. I tutaj właśnie zauważyłam kolejną taką rzecz, która cały czas ma miejsce we współczesnym świecie i myślę, że zawsze będzie niestety miała. A chodzi o to, że ta istota była czymś zupełnie innym. Wyglądała przerażająco inaczej niż człowiek, normalny człowiek. I ludziom trudno było go zaakceptować. Reagowali od razu przerażeniem, uciekali, nazywali go potworem, demonem, próbowali go zabić, przegonić, a ta istota potrzebowała tylko i szukała miłości, akceptacji i osoby, z którą po prostu mogłaby spędzić życie, mogłaby dzielić się swoimi doświadczeniami, spostrzeżeniami i przez to właśnie potwór ten był samotny. W historii tej właśnie istota stworzona przez Frankensteina, przez to, że jest tak odrzucana, nieakceptowana, po prostu staje się zła. Zaczyna pałać złością do ludzi. I tu nasuwa się refleksja, czy człowiek rodzi się zły, czy może to zło nabywa poprzez swoje doświadczenia. Czytając tą książkę, miałam tak zmienne emocje, bo na początku byłam pełna podziwu dla Wiktora Frankensteina, że tak poświęca się nauce, chce coś osiągnąć.
Potem byłam na niego zła, że nie chciał wziąć odpowiedzialności za istotę, którą stworzył. Było mi szkoda właśnie tej istoty. Potem tego potwora przestałam <laughs> lubić i po prostu byłam na niego zła za to, co robił, czego się dopuścił. I znowu było mi wtedy szkoda Wiktora Frankensteina i po prostu moje uczucia względem tych bohaterów były bardzo niestałe. Albo ich lubiłam, albo ich nienawidziłam, albo im współczułam, albo byłam przerażona tym, co robią. Sama ta historia bardzo mi się podobała i cieszę się, że w końcu tą książkę przeczytałam i po nią sięgnęłam. Dodatkowo to wydanie jest tak piękne, bardzo mi się podoba. Wydawnictwo Vesper tutaj kawał dobrej roboty, bo nie dość, że okładka bardzo mi się podoba, chociaż minusem jest to, że widać odciski palców. To dodatkowo jeszcze w środku znajdziemy ilustrację. Może jakąś Wam przykładową pokażę. O, na przykład tu mamy na całą stronę. Czasami to są ilustracje takie na część tylko. O, na przykład kiedy zaczyna się rozdział. Myślę, że warto poznać tą historię, przeczytać tą książkę, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, bo jednak ta historia stała się klasykiem i tutaj każdy znajdzie dla siebie co innego, każdy dostrzeże tutaj inne rzeczy, a do tego książka ta nie jest taka gruba, bo razem z ilustracjami tutaj ma około 300 stron. Myślę, że spokojnie taką książkę można by było przeczytać w jeden dzień. Jestem ciekawa, kto z Was przeczytał Frankensteina, jakie macie o nim zdanie i jakie są klasyki, które Wy przeczytaliście i które uważacie, że naprawdę trzeba przeczytać i które bardzo Wam się podobały, które może Was zaskoczyły, może też baliście się przeczytania któregoś klasyka, tak jak ja, ze względu na język. Obawiałam się Frankensteina, a jednak nie było to nic strasznego. I na dzisiaj to by było na tyle. Zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału. Zapraszam Was też na mojego bloga, do którego link zostawię w opisie. Blog ten powstał dość niedawno, ale tam staram się też troszkę więcej pisać, na przykład o danej książce czy spotkaniu z jakimś autorem, aniżeli na Instagramie czy Facebooku. Jeśli podobał Wam się ten filmik, to zostawcie łapkę w górę. Wszystkie informacje na temat moich kont społecznościowych znajdziecie w opisie pod filmikiem. A ja się już z Wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć!